Dzień dobry moi kochani, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Joanna i dzisiaj przychodzę do Was z bardzo krótkim filmikiem, ale zanim przejdę do sedna, filmik będzie na temat nowych zestawów, które właśnie do mnie wczoraj przyszły. To jeszcze tylko szybki rzut oka na stan mojego haftu obecnego, cwiety na farfarie, czyli w tłumaczeniu na polski kwiaty w krysztale. I to jest haft od Katrusinych Rukadziełek z Ukrainy i autorem tego schematu, tego wzoru jest Chimiera. Dokładnie wszystko opowiem Wam już niedługo, bo zobaczcie, zostało mi naprawdę niedużo do przewinięcia, więc wszystkie szczegóły powiem, nie wiem, no może za 2 tygodnie, tak? Może za tydzień, jak wyszyję do końca ten rząd. A dzisiaj tylko szybki rzut oka na to, co mam w tej chwili. No tutaj mam, to jest bardzo roboczy widok, tak? Tu widzicie, nie będę nawet tego zdejmowała, widzicie moją parkawuszkę, czyli miejsce, w którym parkuję igły z końcówkami nici. I tak to wygląda u mnie na co dzień, kiedy siedzę sobie, wyszywam ten haft. Tutaj, o właśnie w tym miejscu już jestem i z oddali Wam pokażę, jak to ładnie wygląda. Ja się nie mogę nazachwycać, słuchajcie, tym moim widokiem. No to tyle tytułem wstępu i nie uciekajcie, bo dosłownie za sekundę zobaczycie to, co do mnie przyszło wczoraj z Rosji. No i jestem z powrotem z moimi zestawami. Przyszły do mnie zestawy, które zamawiałam jeszcze w maju. Z tego samego źródła tutaj przygotowałam dla przypomnienia zestaw Idylla, tak po polsku. Bardzo znany, stary już obraz, wszyscy go znacie. Ja go już Wam pokazywałam, ale to jest właśnie to samo źródło, czyli od tej, tutaj jest napisane razrabotcik, czyli producent, no wykonawca tego zestawu to jest Amielka Jelienka. Ja ją poznałam w kontakcie, tam ona ma swój sklep, w którym można kupić same wzory tylko, ale można też sobie zamówić do tego zestaw, który dobieracie pod własne preferencje, czyli wybieracie sobie, na jakiej kanwie chcecie wyszywać, ona Ci taką kanwę dobiera. No i nici ma do dyspozycji, ma w ofercie nici DMC i nici SHS i chyba też ma PNK imieni Kirowa, to jest fabryka muliny z bodajże Moskwy albo z Petersburga, już teraz nie pamiętam. Ja nigdy nie wyszywałam tymi PNK rosyjskimi mulinami i chyba ma też gammę w ofercie, to też jest rosyjska mulina, też jej nie znam, więc nie będę się wypowiadała na jej temat. I co do mnie przyszło i dlaczego tak długo trwało? No i po kolei. Tutaj mamy zestaw pod tytułem, widzicie, muszę spojrzeć, czy o teraz widzicie, tak? Naturmort z malinaj, czyli martwa natura z malinami. I to jest haft wielkości 350 na 480 krzyżyków. Ten zestaw będę wyszywała w kolorach 95 czystych kolorów i 28 zmieszanych.
Ja oczywiście, znaczy no może nie oczywiście, ale jeżeli już mnie oglądacie jakiś czas, to pewnie się domyślacie, wszystkie te zestawy są obliczone i ilość nici jest obliczona na 16, na kanwę 16 CT. Więc one wszystkie tu, proszę bardzo, pod tą tytułową kartą położyłam nici, które należą właśnie do tej martwej natury z malinami. Ja się nie boję, że mi się to cokolwiek pomyli, ponieważ tutaj jest bardzo fajna rzecz. Ta Amelka, ona pisze tutaj na każdej, tu widzicie, na każdej, na takim organizerze, ona pisze, jaki to jest tytuł haftu, do którego haftu te nici należą. No oprócz tego ja jeszcze staram się również, słuchajcie, nie pomieszać, tak? Tych, zobaczcie, ile dobra, ile szczęścia. Wy wiecie, że ja się cieszę z każdej muliny. Drugi zestaw to jest po prostu bukiet. To jest, o tutaj widzicie, tak? To jest taki sobie bukiet kwiatów. Tu mamy jakieś bratki, róże, jakieś piwonie. Róża, tak, widzimy, że to jest róża, chyba to jest róża, a to chyba są już piwonie. No nie wiem, ja się nie znam, a może też róże. Tamten był 350 na 480, ten jest 330 na 400 krzyżyków i mamy 113 czystych kolorów i 30 zmieszanych, czyli troszeczkę większa liczba, bo wydaje mi się, chociaż nie, tutaj trudno mówić o tle, że ten jest mniej skomplikowany. Myślę, że stopień trudności będzie podobny. Tak mi się wydaje. I trzeci zestaw, który do mnie wczoraj przyszedł, już Wam pokazuję, to jest, tak postawię, żebyście widzieli, letni bukiet, tak? Tytuł letni bukiet. I on jest 330 na 400 krzyżyków, 104 czyste kolory i 44 zmieszane. No chyba więcej trochę tu będzie, trochę trudniejszy. Generalnie one wszystkie to są bukiety, te trzy, które do mnie wczoraj przyszły, to są same bukiety i w podobnych wymiarach, rozmiarach. I teraz dlaczego ja mam tyle naraz? To jest, moi kochani, prezent. To jest prezent, który otrzymałam na zakończenie roku szkolnego od mojej klasy, która skończyła szkołę i no nie mogłam się długo doczekać. I powiem Wam, że było dosyć nieprzyjemnie w pewnym momencie. Tutaj niestety nie mam dobrej opinii na temat tej wysyłki, bo tak jak ta idylla poprzednia przyszła do mnie naprawdę szybko, w ciągu miesiąca już ją miałam, to niestety ta druga paczka zawierająca trzy zestawy szła 4 miesiące. Tak, dobrze usłyszeliście, szła 4 miesiące. Dlaczego?
No, przykro mi to mówić, ale obarczam winą niestety Amelkę, ponieważ ona nie dopełniła jakichś tam formalności na poczcie u siebie w Bijsku. Bijsk to jest miasto w Ałtajskim kraju, daleko, daleko gdzieś tam w Azji. Ja sobie znalazłam ją na mapie i to jest naprawdę daleko. Ja tutaj, ale zobaczcie, niezależnie od odległości, pierwsza wysyłka dotarła do mnie w ciągu miesiąca, druga szła 4 i to była wina oczywiście Amelki, ponieważ ona nie dopełniła formalności i 3 miesiące moja przesyłka leżała na poczcie u niej w Bijsku. Kiedy do niej napisałam i pokazałam jej screen, zrzut z ekranu, który mówił mi, że cały czas paczka leży u niej na poczcie, no bo dostałam, wiecie, to nie jest tak, że ona mi tego nie wysłała. Ja wierzę, bo dostałam numer wysyłki, czyli tak zwany track numer, i ja tę wysyłkę znalazłam. I tam było napisane, że wysyłka jest do Joanny Gołaszewskiej, czyli do mnie, od Amelki i tam było jej nazwisko. Więc wysłała, ale ta paczka, ona leżała. Napisałam do niej, wysłałam jej zrzut ekranu, dlaczego, co się dzieje, o co chodzi, dlaczego to tak długo tam leży. I ona mi odpowiedziała, że w poniedziałek się dowie i no, zobaczy, co się dzieje, naprawi tę sytuację. No niestety nie zrobiła tego. Później mnie okłamała, że naprawiła, że wysłała ponownie. Ja mówię, dobrze, to mi daj drugi numer, tak, wysyłki, żebym mogła śledzić przesyłkę. Nie, nie, numer jest ten sam. No wiecie, to już mi się wydało podejrzane. I poczekałam 2 tygodnie. Sytuacja się nie zmieniała, cały czas widniał na ekranie u mnie cały czas ten sam komunikat. Napisałam do niej po raz drugi, mówię, słuchaj, jak długo mam czekać na tą paczkę? Do końca świata, aż zgnije tam na tej poczcie. Mówię, idź, zobacz, bo to jest niemożliwe. No i teraz okazało się, że dopiero teraz, po moim drugim wezwaniu, prośbie mojej właściwie, poszła, wysłała rzeczywiście ponownie, dopełniła tej formalności, której tam za pierwszym razem nie dopełniła. Nawet mnie nie interesowało, z jakiego powodu ta paczka nie wyszła. I teraz już widziałam, że tak, paczka ruszyła i szła miesiąc, czyli tyle samo, co poprzednia paczka. I teraz będę się 3 razy zastanawiała, czy w ogóle będę zamawiała paczkę znowu u niej, u tej Amelki. Ja to, wiecie co, ja najpierw przetestuję, bo tak, cena tych nici, tych zestawów była przyjazna, no to są nici SHS i znowu, kto lubi, to lubi, kto nie, to nie. Cena była przyjazna, ale o właśnie, czego jeszcze nie dopełniła. Okazało się, że ona mi nie włożyła w te nowe zestawy, nie włożyła mi kanwy, a to już było z kanwą, bo wiecie, jak ja sobie mówię tak, jak to już ma być prezent, to niech to będzie pełen zestaw, tak? A nie, że trochę tego, trochę tego, a ja sobie kanwę dokupię. Nie włożyła mi tutaj kanwy, nie było. Napisałam do niej wczoraj, że owszem, paczka przyszła, ale nie ma kanwy w zestawach. No, oczywiście pieniądze mi odeślę.
Jeszcze ich nie otrzymałam, więc zobaczymy, ale myślę, że odeślę. I będę musiała sobie kanwę sama dokupić, no czyli drugi minus, tak? Ja się zastanowię teraz 3 razy, czy jeszcze cokolwiek od niej zamówię, ponieważ tak, ceny na same wzory ma bardzo wysokie. Jej wzory kosztują ponad 1000 rubli, to jest około 50, no ponad 50 zł na nasze polskie. To jest drogi wzór. Bo nawet Golden Rose, która według mnie jest naprawdę mistrzynią w wykonywaniu wzorów, ona ma trochę taniej i jeśli ma jakieś tam promocje, jakieś zniżki, no to też można jeszcze taniej kupić. Cześć Saszulka, Saszka przyszła mnie zaczepiać. I moi kochani, więc tak, jak po pierwszej wysyłce miałam dobrą opinię o Amelce, to teraz już nie. I jeszcze muszę najpierw dokładnie wyszyję jeden z jej obrazów, któryś tam sobie wybiorę, jeszcze nie wiem który, ale oczywiście najpierw skończę ten swój od Katrusinych rukadziełak bukiet, więc najpierw tamto skończę, wy wiecie, że ja nie zaczynam 5 wzorów na raz i dopiero wtedy rozpocznę któryś tutaj z tych i zobaczę, tak, czy mi wystarczy nici, jak to wszystko będzie no, mi się wyszywało. Na pewno organizery Amelka ma lepsze niż Katrusiny rukadziełki. Już Wam powiem, na czym to polega. Jeżeli pamiętacie z poprzedniego filmiku o wysyłce tamtej, to pamiętacie, a jeżeli nie, jeżeli ktoś jest tu po raz pierwszy, to ja Wam powiem, dlaczego ja uważam, że ten organizer jest lepszy, ponieważ u Katrusinych rukadziełak są numery nici według DMC, według palety DMC i one są po prostu każda w jednej dziurce. A Amelka jest, jeżeli chodzi o kolory, zmieszane, bo u Katrusinych ja muszę sobie sama ten kolor mieszany, że tak powiem, organizować, czyli muszę szukać numery na oddzielnych tych organizerach i dopiero wtedy łączę. Natomiast u Amelki jest już przygotowany taki kolor mieszany, tak? Widzicie, mamy tutaj o taki symbol na przykład i już wiszą oba kolory. Ja nie muszę nigdzie latać po żadnych organizerach innych, bo to już jest przygotowane, czyli tu będzie mi na pewno łatwiej wyszywać, jeśli chodzi o łączone kolory. No ale to jest jedyny plus. No może jeszcze <laughs> będą inne, zobaczymy. No, nie chciałabym jej tak w ogóle krytykować po całości, tak, tej Amelki, bo no wiecie, każdemu się zdarza jakieś potknięcie, tak? No zdarzyło jej się, nie dopilnowała, później mnie okłamała. No dobra, wybaczam jej to, bo być może będę bardzo zadowolona z wyszywania tych jej zestawów.
Więc zobaczymy. Na razie opinia moja sklęsła, że tak powiem, więc jeżeli ktoś z Was chciałby zamówić u niej zestaw, no to liczcie się z tym, że jednak chyba kobieta tak nie do końca ogarnia to wszystko, bo z tego, co obserwuję u niej na stronie WKontakcie, no to klientów ma sporo, więc być może się gubi już w tym wszystkim, tak? Może za dużo, może powinna kogoś do pomocy sobie zatrudnić, nie wiem, nie będę jej podpowiadała, bo to nie jest moja sprawa. Tak, no i to chyba wszystko na dzisiaj, moi kochani. Tak jak na początku powiedziałam, niedługo już będę kręciła przewinięcie na moich katrusinych rukadziełkach, na kwiatach w krysztale, a na razie tylko tyle chciałam Wam pokazać. Krótki taki filmik, więc wszystkiego dobrego, do zobaczenia już wkrótce i trzymajcie się cieplutko, miłej jesieni, długich wieczorów, dużo czasu do wyszywania wszystkim życzę i zapraszam tutaj do mnie ponownie. Na razie, cześć!